Powiem wprost, tak dobrej sytuacji na rynku komponentów nie widziałem naprawdę od dawna. Wszystko jest, jest rzeczy dużo, są dostępne, są w fajnych cenach. Natomiast z tego co wiem, gdzieś tam z kuluarów już pojawiają się kolejne plany na kolejne akcje, back to school i tak dalej, więc pewnie jakieś promocje będą jeszcze przez długi czas aktywne, natomiast też systematycznie najpewniej będą niestety rosły ceny, żeby z czegoś te promocje móc robić. Więc jeżeli nie macie w tym momencie potrzeby czekać, bo coś tam, to serio uważam, że aktualnie jest świetny moment na zakup komputera, bo wszystkiego jest dużo, jest duży wybór i czasem naprawdę 50 czy 100 czy 200 zł powoduje, że możecie przeskoczyć w zupełnie inny, wydajniejszy, lepszy segment wydajności, bo tak dobry jest aktualnie wybór, a ja zaraz te wybory Wam wszystkie na konkretnych przykładach omówię, więc zapraszam na wakacyjne, polecane zestawy komputerowe. Zestaw za 2000 zł. Okazuje się, że płyty główne pod AM5 sukcesywnie tanieją i aktualnie takiego MSI Pro A620 można dostać już za 299 zł, ale ta płyta, jak sobie w nią wejdziemy, na promocji aktualnie jest za 279 i w ogóle tych promocji przy Witaj Szkoło jest w tym momencie bardzo dużo, więc tak jak powiedziałem na początku, jest aktualnie naprawdę dobry moment, żeby kupować tanio komponenty. Oczywiście płyta nie jest jakaś niesamowicie szałowa, natomiast jeżeli chcecie po prostu najtańszy możliwy komputer, na którym pogracie, popracujecie, to to właśnie jest ta opcja. Procek, no niestety znowu tutaj wyleciał model 8500, wrócił 8600, natomiast jest tutaj lepsza grafika, więc też przy okazji lepsza wydajność. Natomiast dalej 16 GB RAMu, 1 terabajtowy dysk, zasilacz z zapasem mocy, obudowa podstawowa, ale wystarczy i jeżeli ktoś za jakiś czas stwierdzi, że ma dodatkowe, nie wiem, 1000, 1500, 2000 zł, to do tego kompa wkładacie dedykowaną kartę i już gracie totalnie w co chcecie. 3000 zł. Tu akurat nie zmieniło się zbyt dużo, albowiem ten zestaw dalej po prostu jest najlepszym, co się da w tej kwocie zbudować. Oczywiście, gdyby ktoś chciał bardzo hardkorowo do tego tematu podejść, przesuwać każdą złotówkę i szukać każdego milimetra, każdego ułamka wydajności, to pewnie byłby w stanie coś tutaj jeszcze ciekawszego znaleźć. Być może na przykład przeskoczyć na RTX 5060 Titanium, który też aktualnie jest na promocji i w ogóle jest aktualnie w świetnej cenie, zresztą zaraz Wam pokażę, bo jak widzicie pomiędzy RTX-em 5060 też w jakiejś podstawowej wersji od Zotaca, a już wersją TI, w tym wypadku od Inno 3D, czyli całkiem spoko wariancie, jest aż 280 zł w tym momencie promocji, znowu na Witaj Szkoło, czyli możecie mieć lepszą kartę za dosłownie parę dyszek więcej i ogólnie polecam szukać w tym momencie tego typu okazji, bo jest ich cała masa i naprawdę w tym momencie w x-kom są świetne promocje, więc jeżeli ten film oglądacie w dniu, kiedy go wypuszczam, czyli 1 sierpnia, albo ewentualnie blisko tego terminu, no to sprawdzajcie przede wszystkim, czy są na stronie dalej aktywne promocje, bo jeżeli tak, to właściwie wszystko, co w tym odcinku zobaczycie, można kupić parę dych albo nawet parę stów taniej, oczywiście o ile jeszcze to, co Wam pokazuję, jest dostępne na stronie. Natomiast jeżeli promocji nie ma, to ten zestaw wygląda następująco, czyli mamy w tej podstawie i piątkę 14400F, świetny procesor, wystarczający do absolutnie wszystkiego, w szczególności w tym budżecie, i RTX 5060, również fajna karta, no ale jak wiemy, to jest podstawowe bardzo GPU do grania na detalach średnich, wysokich, głównie w Full HD, chyba że z generatorem klatek, to wtedy się można zapuścić w wyższe rozdzielczości, w wyższe detale, no ale chyba nie o to chodzi w tym segmencie cenowym. Pojemny dysk, całkiem fajny zasilacz, który wytrzyma też wydajniejsze karty graficzne, no i obudowa z dobrym chłodzeniem, czego w tej kasie chcieć więcej. Jeśli macie natomiast te, powiedzmy, około 4000 zł, to możecie już w tym momencie naprawdę iść w tyle stron, że żeby to wszystko omówić, to potrzebujemy naprawdę dłuższej chwili. Bo tak, ja w tej zakładce z komputerami za 4000 konfiguracjami tak naprawdę, tych konfiguracji mam raz, dwa, trzy, cztery, no powiedzmy, że 4, ale dałoby się spokojnie w sumie jeszcze zrobić 5. A nawet jakby się uprzeć, to 6, bo mamy tak, RX 7700 XT, który kosztuje około 1800, ale mamy też w tej kasie 5060 Ti, którego już pokazywałem Wam wcześniej, on tu się pokazuje za 1700, ale to jest ten z promocji, on jest za 1400 i tutaj akurat mowa o komputerze za 3,5, ale powiedzmy, że tutaj jest troszeczkę lepsza specyfikacja, bo jest więcej RAMu, lepszy zasilacz, więc też oczywiście coś za coś pod kątem rozbudowy. Za 4000 zł jest już w tym momencie Ryzen 7600X. Jego będzie kapkę ciężej oczywiście schłodzić pod tym chłodzeniem, natomiast dalej ono sobie generalnie z nim poradzi, a że jest tańszy niż model bez X, no to stwierdziłem, że nie ma sensu Wam polecać tego w cudzysłowie gorszego procesora. No i przy kwocie 1700 mówimy już o RX-ie 9060 XT i to jeszcze w wariancie 16-gigabajtowym, ale to oczywiście przy komputerze za 4000 czy nawet kapkę powyżej 4000. A tutaj i tak mamy jeszcze dwie alternatywy, czyli innymi słowy, jak macie między 3,5 a 4000 zł, to jest masa opcji i nawet wydaje mi się, że one są tak blisko siebie wydajnościowo i są tak fajne, że tu nie ma co za bardzo żałować, tylko trzeba konkretnie pod promocję, która jest dostępna, brać tą akurat kartę, która jest najwydajniejsza w danej chwili i tą sobie kupić, bo tak, za 3,5 tysiąca, czy właściwie technicznie to jest 3600 tutaj właściwie się pokazuje, możemy nawet złożyć ten jakby droższy, lepszy wariant, który tam widzicie za 4000, ale z Intel Core i5 14400 i on też sobie w zupełności poradzi i mamy tutaj 16-gigowy wariant 9060 XT, czyli no za 3,5 klocka to jest moim zdaniem po prostu absolutny top, tylko wiadomo, no trzeba to było delikatnie przyciąć, no chłodzenie jest tylko i wyłącznie Spartan 5, da radę, chociaż pewnie będzie głośniejsze i cieplejsze niż na Ferze, czy tam jakimś innym jeszcze Crispie. Natomiast jeżeli chodzi o zasilacz, no to jest XPG Probe, to jest dobry zasilacz, bezpieczny zasilacz, ale oczywiście to nie jest jakaś wiadomo wysoka półka, no gdzieś te koszta w końcu trzeba było ciąć, nie? No i przy okazji RAMu nie jest 32, tylko jest 16, ale 16 jeszcze pod typowo gry W zupełności wystarcza. Natomiast ten drugi, alternatywny za 4000 zł zestaw wygląda bardzo podobnie, tylko tu mamy RX 7800 XT i to jest typowo komputer dla fanów, dla graczy, po prostu dla graczy. Ja pokazywałem Wam dosłownie jeden odcinek temu, jak wygląda streamowanie i pracowanie na Radeonie i Radeon się nie ma czego wstydzić pod kątem pracy kreatywnej. No może poza tym, że jest po prostu wolniejszy pod kątem stricte renderingu materiałów, czy ogólnie obiektów 3D i tak dalej, i tak dalej, więc nie tak, że się nie nada, tylko po prostu będzie wolniejszy, ale jeżeli chodzi o Radeony, to ja raczej stricte kieruję te pecety do graczy, bo gracze skorzystają na tej wydajności najbardziej i ponownie za niecałe 4000, no dosłownie 3932, no moim zdaniem absolutny bestseller, świetna karta, fajny procesor, jeżeli ktoś chce grać nawet 1440p, to na takiej karcie bez najmniejszego problemu sobie pyknie i nawet bardzo podobny zestaw testowałem na kanale x-komu, tam gdzieś Wam podepnę odcinek, to sobie zobaczcie, jak taka karta śmiga, bo bardzo fajnie. 5000 zł, to już jest kupa kasy, za 5 koła można kupić aktualnie naprawdę świetny zestaw, w tym konkretnym wypadku z i5 14600KF, czyli już w tym momencie jakieś tam limity z procesora są zdjęte, jeżeli chodzi o typowo miejsca procesorowe. I piątka 14 generacji jest wolna też od jakichś tam problemów ze stabilnością. Generalnie te procesory są objęte też dłuższą przy okazji gwarancją, więc nic, tylko i wyłącznie brać w tej cenie. No i właśnie, w tej cenie 5060 Ti, nie patrzyłem akurat, czy są 5070 na promocji, które by można było pod ten budżet podpiąć, tak szczerze mówiąc, ale sprawdzę nawet to w tym momencie dla Was. Do 5070 musielibyście dołożyć 400, bo najtańsza kosztuje, to akurat nie jest żadna promocja z tego co widzę, to jest Zotac i on jest dosyć głośny i dosyć ciepły, więc nie jestem nawet pewny, czy byłbym go skłonny polecić. Dopiero tutaj mamy Asusa i Gainwarda za odpowiednio 500 więcej, to tutaj już prędzej, no ale to się nam w tym momencie robi 5,5, a nie 5, czyli no wedle mojej matematyki to już jest po prostu komputer w innym budżecie. Niemniej nadal, jeżeli chcecie mieć po prostu dobrze zoptymalizowany sprzęt, gdzie macie duży dysk, wydajne chłodzenie, które sobie z tym poradzi, zapas w zasilaczu, no i przewiewną obudowę, czyli innymi słowy, jeżeli chcecie mieć zestaw, który będzie bezproblemowy pod kątem działania, to za te 5000 taki właśnie zestaw otrzymujecie. Natomiast jeżeli ktoś jest bardzo inaczej, ktoś jest mniej wymagający pod kątem kultury pracy, pod kątem wyglądu i tak dalej, to ponownie mam dla Was alternatywę. I w tej alternatywie, tylko akurat nam chwilowo karta stąd uciekła, mamy Ryzena 5 7600 w połączeniu z RX-em 7800 XT, tylko muszę tą kartę podmienić i jeżeli ktoś chce mieć jeszcze kapkę większą wydajność, no to w tej sytuacji, w sensie w czystym rasterze oczywiście, bo jeżeli chodzi o RTX-a, to pod kątem tej pracy kreatywnej i generatora klatek to on jest bezkonkurencyjny, ale jeżeli kogoś interesuje czysty raster, a wiem, że są fani czystego rasteru w komentarzach, ta grupa jest bardzo silna i bardzo za każdym razem podkreśla, jak to czyste klatki, czysta Dobra, nie pójdę w tym kierunku, ale czyste klatki są lepsze niż te nieczyste klatki. No to właśnie dla takich osób jest zestaw bardziej pod AMD, które, tak jak mówię, nie są konkretnie zainteresowane stricte pracą kreatywną. Mogą oczywiście ją wykonywać, ale nie tak efektywnie jak na zestawie z Nvidią. 6,5 tysiąca złotych. W tym momencie wchodzimy w komputery naprawdę bardzo już wysokiej klasy i bardzo fajne. Ponownie z i5, bo ponownie ten procesor po prostu nie ma sobie równych w tej półce cenowej. I tu nie ukrywam, miałem dużo dylematów, bo te karty w tej okolicy 3000 jest ich bardzo dużo. No, ostatecznie zdecydowałem się na Acera Radeona RX 9070 XT, bo ta karta po prostu wychodzi najbardziej optymalnie cenowo, ale ponownie jest bardzo dużo tutaj alternatyw, które możecie sobie wybrać w tej cenie, włącznie właśnie z 5070. Natomiast dokładnie 6600 i wydaje mi się, że w tej konfiguracji, jeżeli ktoś ponownie stawia typowo na gaming, to będzie absolutnie z tego zestawu jak najbardziej zadowolony. 8000 zł i dylematów, moi drodzy, ciąg dalszy, bo tak naprawdę potaniały też delikatnie w tym momencie te Ryzeny 7, między 7800 X3D a 9800, tak, X3D. Jest w tym momencie parę stów różnicy, ale ten droższy potaniał teraz, bo on kosztował pod 2300, 2400, teraz zszedł do 1999, czyli cenowo jest w tym momencie bardzo fajnie. Ten też był na promocji, przynajmniej jeszcze wczoraj. Zobaczmy, czy teraz jest. Jest, stówę taniej, 1499, bardzo fajna cena i w tym momencie ten procesor pasuje do wszystkiego, do właściwie każdej karty w budżecie od 3,5 tysiąca w górę. Dopiero wydaje mi się, że przesiadka na 9800 X3D jest wskazana, czy tam sensowna, jeżeli ktoś myśli o najwydajniejszych kartach, czyli 5080, 5090, no i oczywiście myśli o jakichś takich zadaniach typowo też związanych z prezentacją tego swojego gameplayu, nie tylko graniu dla siebie. No chyba że ktoś po prostu paruje ten procesor z jakimś bardzo, bardzo, bardzo szybkim monitorem, z jakąś bardzo szybką matrycą, 240 Hz, coś takiego, no to wtedy oczywiście każda klatka ma znaczenie, ale jeżeli ktoś po prostu ma tych herców 144, 165 i po prostu chce sobie pograć, to ten procesor sprawdzi się w absolutnie każdej konfiguracji bez najmniejszych kompleksów. Także przy cenie 8000 ja zdecydowałem się, że dobiorę do tego zestawu 7900 XTX, ponieważ to jest w swojej cenie bardzo dobra i bardzo wydajna karta, ale te karty się powoli kończą, więc jestem świadomy, że ta karta będzie pewnie podmieniona właśnie na 5070 Titanium. Tak mi się wydaje, że w tej kasie akurat wypada. Natomiast jest też alternatywa 8,5 tysiąca, to wydaje mi się, że w tej kasie raczej dołożenie tych 4-5 stów nie jest takim dużym problemem i wtedy to wygląda w sposób następujący, że możemy mieć w tej kasie nawet RTX 5080, ale pod warunkiem, że niestety zrezygnujemy z pojemności dysku, zrezygnujemy z chłodzenia, no i oczywiście dołożymy tutaj sobie Ryzena 7 7700X. To jest dalej świetny procesor, aczkolwiek wiadomo, no bez tego cache'a nie będzie on generował takiej ilości klatek jak wersja z cache'em. Dalej to będzie dobre rozwiązanie, ale w tej konfiguracji raczej dla osób, które chcą grać w 1440p czy nawet w 4K i raczej z generatorem klatek oczywiście przy tym 4K, to wtedy będzie świetnie. Myślę, że tego procka bym nie wybierał do zestawów, które są nastawione stricte na ilość klatek, tylko raczej takich, gdzie liczy się grafika i te płynne 60, powiedzmy 100 FPS-ów przy jak najwyższych możliwych ustawieniach. Wtedy ten procesor będzie w wyższych rozdzielczościach świetnym wyborem. I powoli zbliżamy się do końca, 10 tysięcy złotych i ponownie dużo, dużo możliwości, bo możemy albo pójść w 9800 X3D i w delikatnie słabszą kartę, bo tą 5070 Ti, ale przykładowo w lepszej wersji, lepiej chłodzonej wersji, to też wydaje mi się przy tej kasie jest ważne, żeby mieć kartę, która pracuje cicho i wydajnie. Albo z drugiej strony możemy też wybrać zestaw alternatywny, a jak żeby inaczej. I wtedy on będzie wyglądał tak, że lecimy w nieco mniej wydajny procesor, ale zyskujemy ponownie 5080 i nawet zamykamy się w kwocie też 10 tysięcy, nawet nie musimy jej przekraczać. Tylko, tak jak powiedziałem wcześniej, to jest raczej zestaw dla osób, które celują w wyższe rozdzielczości, w lepszą jakość grafiki, a ten bazowy zestaw, który pokazuję Wam tutaj, to jest znowu zestaw, który celuje w osoby, które nie chcą mieć ograniczenia w procesorze, jeżeli chodzi o ilość FPS-ów i raczej celują po prostu w szybsze matryce, może o niższej rozdzielczości. Tak to sobie wymyśliłem, żeby jakiś kompromis zachować, no bo nigdy nie da się dogodzić wszystkim. Zawsze trzeba gdzieś ten balans postawić, więc żeby każdy mógł sobie wybrać, co woli, macie dwa zestawy i po prostu bogactwo możliwości. Na sam koniec 12,5 tysiąca i tutaj podobne miałem dylematy, ale stwierdziłem ostatecznie, że rozwiążemy je po prostu wyborem Ryzena 7 9800 X3D. Oczywiście, jeżeli ktoś taki zestaw kupuje typowo do pracy, a nie do grania, to w tej sytuacji macie inne możliwości, macie tam Ryzeny 9, te 9950 i tak dalej. Natomiast stricte, jeżeli zostajemy przy gamingu, no to już po prostu apogeum tego, co można wybrać przy zestawie gamingowym, to oczywiście jest 5080 sparowana z 9800 X3D i to jest zestaw nie do powstrzymania, z dużą ilością RAMu, z wiadomo pojemnym dyskiem, cichym chłodzeniem, dużą obudową, zasilaczem, z zapasem mocy, a już później wyżej to tylko i wyłącznie, tak jak powiedziałem wcześniej, 9950 X3D oraz RTX 5090, ale to są już inne, zupełnie inne budżety. Do 12,5 tysiąca taki składak, który powiedzmy można w miarę odtwórczo traktować, czyli to jeszcze nie są typowo rozwiązania takie customowe, gdzie są dedykowane pod kogoś, kto ma jakieś bardzo skomplikowane widzimisię, tylko to jest, można powiedzieć, zestaw, który można kopiować od kalki i polecać każdemu, kto po prostu chce wyciskać, nie wiem, w CS2 czy po prostu w innych tego typu gierkach maksimum klatek i maksimum wydajności, no to właśnie dla takich osób jest ten zestaw. Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za uwagę i za omówienie dzisiejszych polecanych. Jak widzicie, wybór jest naprawdę ogromny i warto to docenić, bo jeżeli chodzi o te lata ostatnie, na rynku sprzętu komputerowego było ciężko, nie było z czego wybierać, było przepychanie, a teraz naprawdę mamy obfitość i sam jestem ciekawy, jak to wszystko będzie wyglądało na jesień, kiedy wiemy już, że będą nowe procesory Intela, czy też powoli na horyzoncie będą pojawiały się karty NVIDIA z dopiskami super. Czy one będą warte zakupu, czy one będą super, no to oczywiście pokażą premiery, natomiast w tym momencie dla wszystkich osób, które chcą tu i teraz kupić dobry komputer, obfitość. Obfitość, nic, tylko kartę kredytową wyciągać, czy tam oszczędności ze słoika, gotówkę i kupować, bo naprawdę za kilka tygodni te ceny będą rosły w związku z, wiadomo, powrotem do szkoły, powrotem na studia i tak dalej. Więc aktualnie, biorąc pod uwagę koniunkturę, niski kurs dolara też przy okazji, który rzutuje na to, że te ceny są tak atrakcyjne, warto się nie powstrzymywać, warto znowu w tej sinusoidzie nie brać udziału, tylko teraz, kiedy jest dołek, to właśnie kupić to, co jest potrzebne, żeby potem znowu sobie nie pluć w brodę na jesień, że kurczę, znowu przegapiłem, znowu jest drożej i znowu trzeba parę stów dopłacić. Dzięki Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Tu już szykuję dla Was do skalpowania i siódemkę, którą przysłał mi widz, także będzie się działo. Fantastycznego dnia, weekendu, tygodnia i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.